Siema, no już dawno Wam obiecałem, jak to jeździ z naszym Fastem 6.7, ale musiałem swoje odczekać w kolejce do Wydziału Komunikacji, żeby go zarejestrować i w pełni legalnie zabrać go na przejażdżkę. No, w czasie pandemii różne urzędy różnie pracują. W każdym razie już jest zarejestrowany, możemy jechać na przejażdżkę i nie traćmy czasu. Zobaczcie, jak jeździ Fastback z 1967 roku z Big Blockiem 390 i automatyczną skrzynią biegów, który jest odbudowany do oryginalnej specyfikacji. Także zapraszam. Jesteśmy na miejscówce, którą już dobrze znacie, także zaczynamy. I tylko tak tytułem wstępu. 67 rocznik, czyli rocznik pierwszego poważnego faceliftingu w Mustangu. Nadszedł czas na duże zmiany, konkurencja zaczęła deptać po piętach, pojawiło się Camaro, więc Ford musiał coś zmienić w Mustangu, w swoim hicie sprzedażowym. W sumie sporo się zmieniło, bo zmienił się zdecydowanie przód auta i tył auta. Ja teraz nie będę się rozpowiadał na temat tych wszystkich różnic. Najlepiej byłoby postawić dwa Mustangi z 66 i z 67 roku obok siebie, żeby to wszystko zaobserwować. Mam nadzieję, że jeszcze nadejdzie taka okazja. Wygląd to nie jest jedyna rzecz, która się zmieniła w Mustangu. Na lepsze zmieniła się też gama silników. W końcu do legendy zaczął trafiać Big Block 390, który zaczął budować całą legendę z tego samochodu, bo to właśnie na 67 roczniku została zbudowana Eleanor. To właśnie Bullitt był z bliźniaczo podobnego 68 roku i moim zdaniem nie ma w tym przypadku, że akurat najbardziej rozpoznawalnym, najbardziej rozchwytywanym, najbardziej pożądanym Mustangiem jest Mustang z Big Blockiem pod maską. Dobra, przejdźmy do naszego egzemplarza. Jak już zdążyłem Wam powiedzieć, mamy 390 z piętą z automatyczną skrzynią biegów. Dlatego mamy emblemat GTA. GT, czyli sportowa wersja, A, czyli z automatyczną skrzynią biegów. Tak jak już wspomniałem, bardzo charakterystyczny dla tego rocznika jest ten tył i większość osób uważa, że jest to najładniejszy tył Mustanga pierwszej generacji. No i trudno się z tym nie zgodzić, szczególnie kiedy robi się trochę ciemniej i te trzy oddzielne światła się zapalają, wszystko wygląda naprawdę po prostu genialnie. No i jeszcze ten charakterystyczny wlew paliwa z emblematem GT, który podkreśla jeszcze raz, że nie mamy do czynienia tutaj z podstawową wersją Mustanga, tylko z czymś mocniejszym. Zajrzyjmy pod maskę, a tam jest to, co lubimy najbardziej, czyli V8 390 cali sześciennych, czyli 6,4 litra. No, pierwszy Big Block w Mustangu i Bardzo fajnym tematem jest fakt, że poprzedni właściciel chciał odbudować Mustanga do oryginalnej specyfikacji i nawet kolektor dolotowy jest żeliwny, a jak pewnie dobrze wiecie, pierwszą rzeczą, która wylatuje z silnika, jest właśnie kolektor dolotowy, który jest zastąpiony aluminiowym, sportowym, żeby silnik miał czym oddychać. No nie, tutaj mamy oryginalny kolektor dolotowy, oryginalny wałek i oryginalny wydech z żeliwnymi kolektorami wydechowymi, który jest podwójny i ma strumienicę, a dodatkowo jeszcze za dyfrem ma tłumik, więc on nie brzmi jakoś szalenie agresywnie, ale po prostu brzmi dokładnie tak, jak brzmiał w 1967 roku, gdy opuszczał fabrykę. Dalej z oryginalnej specyfikacji mamy wspomaganie kierownicy z klasyczną przekładnią. O tym, jak się to sprawuje na drodze, zaraz Wam opowiem. No i wszystko wieńczy nam wspomaganie hamulcy, tarczowe hamulce. Big Block musi mieć czym hamować. Dobra, zajrzyjmy jeszcze do środka i jedźmy na przejażdżkę. Jak widzicie, mamy tutaj do czynienia z czarnym, stonowanym, klasycznym wnętrzem. Wnętrzem, które wygląda dokładnie tak samo jak w 1967 roku, kiedy ten Mustang opuścił fabrykę. Potwierdza to Marty Report i to wiele mówi o pierwszym właścicielu tego auta, który zamawiał je w fabryce. Mówi to o nim tyle, że bardziej mu zależało na dobrym wyposażeniu, to znaczy na wspomaganiu kierownicy i wspomaganiu tarczowych hamulców i przede wszystkim Big Blocku, niż na jakichś tam dodatkowych bajerach wewnątrz. Bardziej mu zależało na tym, jak ten samochód będzie jeździł, niż czy będzie miał jakieś wypasione dodatki wewnątrz. I to, co trzeba przyznać, to Mustang w standardowej wersji nie potrzebuje wypasionych dodatków. One fajnie uzupełniają wnętrze, natomiast już samo w sobie standardowe wnętrze jest po prostu piękne. Zwróćcie uwagę na zegary, na to, co widzi kierowca. I jak dobrze wiecie z poprzednich filmów, moim ulubionym, wymarzonym autem jest Charger z 1968 roku. No ale nijak nie <laughs> można porównać tamtej prostej deski z zrobionymi dziurkami na kilka wskaźników do deski rozdzielczej Mustanga. Ona jest po prostu genialna. Tak samo <laughs> fajna jest ta kierownica. Wszystko jest po prostu zrobione ze smakiem i moim zdaniem, tak jak mam to porównywać do wszystkich innych aut, które są u nas w kolekcji, każdy ma jakieś tam swoje atuty, natomiast jeśli chodzi o wnętrze, to Mustang chyba miał najładniejsze ze wszystkich, niezależnie czy to Camaro, Corvette czy Charger, no ale to jest oczywiście tylko i wyłącznie moje subiektywne zdanie. Także to, co jest jeszcze bardzo fajne i mnie osobiście bardzo cieszy, to <laughs> klakson. No też jest klasyczny i dodaje zdecydowanie klimatu temu autu. <laughs> Dobra, mamy dalej tutaj Radio Retro Sound, no i to oczywiście Jak się pewnie domyślacie, to nie jest oryginalne radio. Jest to radio, które wygląda jak klasyczne, nie zaburza całej harmonii tego auta, no ale mamy tutaj wyjście AUX, mamy FM-y, także <laughs> można sobie fajnie pokruzować z dobrą muzyką w tle. Przechodzić przez przełączniki, co my tu mamy na desce, chyba nie ma sensu, bo już to robiłem w filmie z Bullitem. Za to to, co warto powtórzyć, dla tych osób, które nie widziały filmu z Bullitem, to tylna kanapa i to jest sztos. To ja po prostu uwielbiam ten element w Mustangu, bo możemy jeździć sobie w 4 osoby, możemy jechać <laughs> razem z partnerką gdzieś za miasto i popatrzeć sobie w gwiazdy przez tą dużą tylną szybę. Dobra, to co? Chyba nie ma co się dalej rozwodzić nad wnętrzem. Jedziemy na przejażdżkę, jeszcze Wam go tylko na chwilę odpalę, żebyście mieli okazję posłuchać, jak działa klasyczny wydech w Mustangu z 390, co będę zawsze podkreślał, bo bardzo mnie ten fakt cieszy. No dobra, standardowo naszą jazdę zaczynamy na mecie dnia z klasykiem. Dzień z klasykiem, jeśli jeszcze ktoś z Was nie wie, to jest nasza nowa usługa. Umożliwiamy Wam przejażdżki autami z naszej kolekcji, więc jeżeli chciałbyś przejechać się, zobaczyć na własnej skórze, jak taki Mustang jeździ, chciałbyś nim pokierować, taki Mustang na przykład, albo inne auto z naszej kolekcji, to zapraszam na www.dzieńzklasykiem.pl, tam znajdziesz wszystkie informacje. Tymczasem nie traćmy czasu, zobaczcie, jakie wrażenia sprawia ten Mustang podczas jazdy. Pierwsze co, to standardowo dojeżdżamy do naszych dwóch zakrętów, w zasadzie trzech. I pierwsze, co przychodzi do głowy, to to, że on te zakręty przyjmuje i się nie musimy wcale stresować. Nie jedziemy też jakoś szybko, bo jedziemy te 30 mil na godzinę, czyli jakieś 50 km na godzinę. Ale ten samochód nie kusi cię, żebyś jechał nim szybciej, żebyś te zakręty jakoś super pokonywał szybko, więc nie potrzebujesz mieć tu ani sztywnego sportowego zawieszenia, ani jakiegoś super turbo precyzyjnego układu kierowniczego, bo ten ma jakieś tam te swoje luzy, zaczyna skręcać wtedy, kiedy on chcesz, a niekoniecznie wtedy, kiedy ty myślisz, że on zacznie skręcać. Ale idzie się do tego przyzwyczaić. No ja już przejeżdżając tym samochodem dokładnie 340 mil, po prostu się do tego przyzwyczaiłem i sprawia mi to frajdę Jazdę tym autem w takim względzie, że on po prostu cię relaksuje. Masz fajnie ustawiony fotel, bo poprzedni właściciel przemyślał to i go specjalnie wygiął trochę do tyłu, inaczej go złożył, żeby można było mieć taką pozycję. No i jest piękna, słoneczna niedzielka. Ty nie musisz się nigdzie śpieszyć, że nie musisz jechać szybko, żeby się dobrze bawić. I wcale nie potrzebujesz sztywnego zawieszenia, super precyzyjnego układu kierowniczego, bo ten samochód po prostu nie służy do tego, żeby szybko jeździć. Ten samochód służy do tego, żeby się dobrze bawić, żeby się chillować. Na przykład w taką niedzielę jak ta, kiedy mamy ładny wrześniowy dzień, słoneczny dzień, wolne kilka godzin, więc możemy wyskoczyć sobie na miasto. Jak chcemy wyprzedzić tira, to nie mamy problemu. Nie stresujemy się, że nie zdążymy, bo wiemy, że pod maską jest ta 390, która szybko zareaguje na twoje dodanie gazu. Ten samochód jest stonowany, niepozorny. Może się wydawać, że wcale nie jest jakiś turbo szybki do momentu, kiedy <laughs> no, do momentu, kiedy dodasz gazu, skrzynia zredukuje bieg, wrzuci kickdown i idzie ogień. I wtedy czujesz, że jedziesz 390. Wtedy słyszysz też z tego wydechu, że to jest 390, że to jest naprawdę potężny, duży silnik. Ale ten samochód wcale cię do tego nie kusi. To możesz to zrobić, kiedy chcesz się trochę wyżyć, chcesz trochę podnieść sobie adrenalinę. Nie musisz się zastanawiać, czy ten samochód da radę, czy nie da rady. Wiesz, że on ma pod maską ponad 6 litrów i ponad 300 koni w starociu, w 53-letnim samochodzie. To jest auto zdecydowanie dla kogoś, kto nie musi już nic nikomu udowadniać. Mega dobrze się prowadzi. Do tego ma też tarczowe hamulce, więc nawet w razie jakiegoś tam awaryjnego hamowania nie musimy się stresować, że nie zwolnimy. To nie są po prostu spowalniacze. To są prawdziwe hamulce, bo Big Block powinien mieć dobre hamulce. I teraz taki mały przedsmak. Zobaczcie, jedziemy ponad 30 mil i go zhamowujemy. I to nie wcisnąłem go do samego końca, to nie było jeszcze awaryjne hamowanie. Nie ma absolutnie żadnego stresu, że nie zdążymy zahamować. Taki to jest samochód. Do tego służy ten samochód. Kiedy chcesz po tygodniu ciężkiej pracy po prostu się zrelaksować.
Telefon wyciszony w kieszeni, a radyjko gra, jedziesz przed siebie za miastem. Skupiasz się na tym, żeby prowadzić, nie myślisz o niczym innym. Ten samochód też nie wymaga od ciebie tyle atencji, co na przykład Charger mój ulubiony, który musisz się dużo bardziej jednak pilnować. A tym spokojnie sobie śmigasz, a kiedy chcesz poczuć Big Blocka, wystarczy, że go ładnie poprosisz, wciskając gaz do dechy. <laughs> Piękna jest, jeszcze raz podkreślę tą kierownicę, która jest po prostu genialna. Moim zdaniem wygląda pięknie i jest na odpowiedniej wysokości, więc nie obciera cię o nogi, tak jak w przypadku niektórych samochodów. No, pozycja za kierownicą w tym aucie jest po prostu bardzo dobra i taka, która pozwala ci się zrelaksować. Ten wydech, o którym wspominałem już kilkukrotnie, też na pewno świetnie by się sprawował, kiedy chciałbyś zrobić sobie na przykład dłuższy wypad rodzinny, załóżmy, nie wiem, no pojechać z Warszawy do Kazimierza, zrobić te 150 kilometrów i się nie zmęczyć przy tym wszystkim, nie wysiąść otumanionym do restauracji, tylko uśmiechniętym, wypoczętym, uśmiechniętym, bo właśnie swoim Mustangiem, 53-letnim dziadkiem zrobiłeś traskę razem z rodziną i idziecie na obiad. Dla takich chwil warto jest mieć ten samochód. No dobra, czas już wracać do garażu. Myślę, że opowiedziałem Wam najlepiej, jak potrafiłem. Postarałem się Wam oddać emocje, jakie ten samochód przynosi kierowcy, a to znaczy, że są takie emocje wyluzowania, relaksu, odetchnięcia po trudach ciężkiego tygodnia. Mam do Was pytanie i chciałbym, żebyście mi napisali w komentarzach, bo im większą ilością tych samochodów jeżdżę, im bardziej się skupiam na tym, żeby jakoś je ze sobą porównać, tym bardziej nie wiem, jakie auto chciałbym mieć swoje prywatne, takie tylko i wyłącznie moje, które zostanie ze mną na dłuższy czas. Czy byłoby to auto takie mega klasyczne, które pokazuje Ci, jak dokładnie jeździły auta w latach 60., taki Mustang z 67 roku, jak wyjechał z fabryki, czy może taki trochę bardziej podłubany, jak Camaro RSSS z 68 roku, z którym ostatnio robiłem odcinek, który jest taką fabryką emocji, ale takich z adrenaliną na czele, czy może byłby to samochód taki już totalnie podubany, jak na przykład ten nasz Charger z 69 roku, którego remontujemy teraz w Upcar Oldtimers, który ma już zupełnie inne zawieszenie, jest sztywny. No jest także dajcie znać, czy byłoby to auto klasyczne, trochę podubane, czy podubane mocno. Im bardziej o tym myślę, tym bardziej mnie to męczy, także jestem mega ciekawy waszego zdania. Na dzisiaj to by było tyle. Dzięki, na razie, cześć.